Chciałbym mieć 1000 języków, aby wszystkie dusze przyprowadzić do krwi przenajdroższej. Chciałbym głosić to nabożeństwo także i własną krwią. Święty Kasper del Bufalo. Co jest najważniejsze w naszym życiu? Możemy mnożyć odpowiedzi. Rodzina, zdrowie, kariera, dzieci. A jednak najważniejsze w naszym życiu jest po prostu życie. W Starym Testamencie krew była siedliskiem życia. Nic więc dziwnego, że Izraelici nie spożywali potraw mięs, w których była krew. Skoro zatem krew to życie, to czy nie należy jej się szczególny szacunek? Jedna kropla Jezusowej krwi wystarczyłaby dla zbawienia całego świata. Ale Pan Bóg jest hojny. Jezus oddaje swoją krew do końca, do ostatniej kropli, aż do przybicia boku włócznią, skąd wypłynęła właśnie jej ostatnia kropla. Wielki następca świętego Kaspra, Jan Merlini, mówił, że w życiu świętego nie było podczas kazań miejsca na improwizację. Kasper znał nauczanie ojców Kościoła, oddawał się studiowaniu Pisma Świętego. Na pewno wielokrotnie czytał dzisiejszą Ewangelię. Grecy nie idą bezpośrednio do Jezusa. Przychodzą do Filipa z pytaniem, które być może wynika tylko z ludzkiej ciekawości, a być może jest głębokim pragnieniem doświadczenia Bożej miłości, pragnieniem spotkania, które zrewolucjonizuje ich życie. To pytanie, pragnienie brzmi: chcemy ujrzeć Jezusa. Co robi Filip? Idzie do Andrzeja. Dopiero razem docierają do Jezusa. Jezus potrzebuje takich pośredników jak Filip i Andrzej, takich pośredników jak ty i ja. Święty Kasper bardzo dobrze to zrozumiał, stąd jego gorliwość w poszukiwaniu współpracowników do głoszenia chwały krwi Chrystusa, stąd pragnienie 1000 języków. On zdawał sobie doskonale sprawę, że dusze kosztują krew Chrystusa, że to krwią zostaliśmy odkupieni, a nie srebrem i złotem. Święty Kasper nie lęka złożyć siebie w ofierze, zresztą zostaje ona przez Pana Boga przyjęta. Umiera jako ofiara miłości, wycieńczony pracą i chorobą. W Europie w tym czasie panuje epidemia cholery. Kasper bardzo dobrze zrozumiał słowa z dzisiejszej Ewangelii, że kto chce służyć Jezusowi, musi za Nim podążać, musi Jezusa naśladować. Czy to nie na Eucharystii powinniśmy uczyć się naśladować Jezusa w składaniu siebie w ofierze? Czy przyjmowane ciało i krew Jezusa ma realny wpływ na moje życie, wybory i podążanie za Nim? W jednym ze swoich kazań święty Augustyn napisał: jakże to niezwykły stół, przy którym sam gospodarz staje się pokarmem. Nikt siebie nie daje za pokarm, czyni tak jedynie Chrystus. Zrozumieli męczennicy, co spożywali i pili, skoro odpłacili tym samym.
W 1822 roku Kasper przybywa do Valle Corsa, aby głosić rekolekcje. Ziarno słowa pada na żyzny grunt, spotyka serce, które jest gotowe na jego przyjęcie, serce przepełnione płomieniem miłości, serce niespokojne, kiedy myśli o tych ludziach, którzy nie wiedzą, po co i dla kogo żyją. Serce, które chce głosić Bożą miłość wyrażoną w tajemnicy krwi Chrystusa. To serce należy do młodej dziewczyny, Marii de Matias. To ona da już za kilka lat początek nowemu zgromadzeniu, adoratorek krwi Chrystusa. I my na wzór świętego Kaspra jesteśmy zaproszeni, aby głosić przykładem, słowem, postawą chwałę boskiej krwi. Nie jest ważny widoczny brak owoców naszego apostolstwa, naszego zaangażowania, naszej pracy, misji. Jedyne ziarno, które nie wyda plonu, to te, które zatrzymamy we własnym ręku. Święty Kasprze, módl się za nami.